Wszechświat komunikuje się z nami na wiele subtelnych sposobów, czasem poprzez delikatne synchroniczności, a czasem przez głębokie przeczucia, które pojawiają się, gdy spotykamy kogoś wyjątkowego. Czy zdarzyło się tobie kiedyś spotkać kogoś po raz pierwszy, a jednocześnie poczuć, jakbyś znał tę osobę od wieków? Jakbyście byli połączeni niewidzialną nicią, która przekracza czas i przestrzeń? Wielki nauczyciel duchowy Budda mawiał, że każda relacja, której doświadczamy, jest lekcją na naszej ścieżce duchowej, zwierciadłem, które pomaga nam odkryć, kim naprawdę jesteśmy. Prawdziwe połączenia nie są przypadkowe. Są one częścią większego planu, prowadzącego nas do autentycznej miłości i zrozumienia. W tym filmie omówimy siedem wyraźnych znaków, które Wszechświat wysyła, gdy chce, abyś wszedł w relację z tą konkretną, właściwą osobą. Nie są to jednak zwykłe, powierzchowne sygnały. Są to klucze do głębszego zrozumienia relacji duchowej, synchronizacji i energii, która łączy dusze. Ostatni, siódmy znak szczególnie poszerzy twoją perspektywę. Dlatego obejrzyj ten film do końca. Być może już teraz Wszechświat wysyła tobie swoje wskazówki. Pytanie jednak brzmi, czy jesteś gotów je dostrzec? Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej liczby osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Znak pierwszy. Brak presji, aby się ustatkować. Jednym z najistotniejszych znaków, że Wszechświat dopasowuje cię do twojej prawdziwej miłości, jest głęboko zakorzenione uczucie spokoju i brak presji na to, by natychmiast się ustatkować. To uczucie nie wynika z rezygnacji ani obojętności, lecz z wewnętrznej pewności, że wszystko wydarzy się we właściwym czasie. Zaczynasz zauważać, że nie odczuwasz niepokoju ani presji, które często towarzyszą poszukiwaniu miłości. Nie czujesz potrzeby przyspieszania wydarzeń oraz nie poddajesz się presji otoczenia. To uczucie harmonizuje z odwieczną prawdą, która mówi, że prawdziwa miłość przychodzi wtedy, gdy przestajesz jej obsesyjnie szukać. W różnych kulturach i wierzeniach istnieje przekonanie, że dopiero gdy człowiek znajdzie spokój w sobie, Wszechświat może postawić na jego drodze odpowiednią osobę.
Zamiast desperacko szukać kogoś, kto wypełni twoje życie, zaczynasz dostrzegać, że najpierw to ty musisz być kompletny. W tym stanie świadomości rozumiesz, że miłość nie jest czymś, co można wymusić ani zaplanować według społecznych oczekiwań. Presja na to, by znaleźć partnera, często wynika z norm kulturowych i oczekiwań otoczenia. Społeczeństwo sugeruje nam, że istnieją określone ramy czasowe, w których powinieneś się ustatkować, założyć rodzinę oraz podążać ścieżką, przez którą przeszło tak wielu innych. Jednak gdy twoja dusza zaczyna wibrować na wyższej częstotliwości, zaczynasz dostrzegać, że takie myślenie jest iluzją. Przestajesz traktować miłość jako zadanie do wykonania, a zaczynasz postrzegać ją jako część twojej duchowej podróży. Wiele starożytnych duchowych nauk mówi o boskim czasie, koncepcji, według której wszystko dzieje się w idealnym momencie. W buddyzmie istnieje przekonanie, że niektóre spotkania są karmiczne, że dusze odnajdują się na przestrzeni wielu wcieleń. W hinduizmie mówi się o lilii, boskiej grze wszechświata, w której każdy element życia ma swoje miejsce i swój czas. Gdy zaczynasz ufać tej koncepcji, presja znika, a w jej miejsce pojawia się akceptacja i spokój. Zaczynasz dostrzegać, że nie chodzi o to, by znaleźć kogokolwiek, ale o to, by przyciągnąć osobę, która rzeczywiście jest zgodna z twoją energią. To subtelna, ale kluczowa różnica. Kiedy nie odczuwasz już presji, by mieć kogoś jedynie po to, by nie być sam, zaczynasz rezonować z innymi na zupełnie innym poziomie. Nie interesują cię relacje oparte na pustych obietnicach, powierzchownych uczuciach czy strachu przed samotnością. Zamiast tego przyciągasz osoby, które również osiągnęły spokój w swoim sercu i które są gotowe na autentyczne, głębokie połączenie. Brak presji na to, by się ustatkować, nie oznacza, że rezygnujesz z miłości. Oznacza, że dajesz wszechświatowi przestrzeń, by mógł stworzyć właściwe okoliczności. Stajesz się świadomym twórcą swojego życia, zamiast desperacko gonić za czymś, co jeszcze nie jest gotowe, by się pojawić. Kiedy osiągasz ten stan spokoju, życie zaczyna działać na twoją korzyść w sposób, którego się nie spodziewasz. Wszechświat działa w tajemniczy sposób, a gdy przestajesz się opierać jego naturalnemu rytmowi, otwierasz się na najpiękniejsze i najbardziej niespodziewane spotkania. To, że nie odczuwasz już presji, jest znakiem, że twój umysł, serce i dusza są gotowe przyjąć prawdziwą miłość we właściwym momencie. Znak drugi. Pozbywanie się przeszłości. Jednym z najbardziej wyrazistych sygnałów na to, że wszechświat prowadzi cię ku twojej prawdziwej miłości, Jest moment, w którym zaczynasz uwalniać się od przeszłości. Ale nie chodzi tu tylko o dawne związki. To coś znacznie głębszego. To proces oczyszczenia na poziomie emocjonalnym, duchowym i energetycznym. Być może zauważyłeś, że nagle niektóre osoby zaczynają znikać z twojego życia. Relacje, które kiedyś wydawały się ważne, teraz tracą na znaczeniu. Miejsca, do których przywykłeś, już cię nie przyciągają. W twoim wnętrzu budzi się subtelna, ale wyraźna potrzeba zmiany. Nie dlatego, że coś jest nie tak, ale dlatego, że jesteś gotowy na coś więcej. Wszechświat wysyła tobie jasny sygnał, pokazując, że nadszedł czas, by uwolnić to, co przestało już służyć twemu najwyższemu dobru, po to, byś mógł spotkać osobę, która będzie naprawdę z tobą rezonować. To nie jest łatwy proces. Może pojawić się żal, poczucie straty, a nawet lęk przed tym, co nieznane. Ale pamiętaj, trzymanie się przeszłości jest jak kurczowe zaciskanie dłoni, w której trzymasz piasek. Im bardziej próbujesz go zatrzymać, tym szybciej ucieka przez palce. Wielu nauczycieli duchowych podkreśla, że nie możemy przyciągnąć do siebie nowej, głębokiej miłości, jeśli jesteśmy obciążeni emocjonalnym ciężarem. Nierozwiązane traumy, toksyczne schematy, głęboko zakorzenione przekonania o własnej niegodności. To wszystko działa jak kotwica, która trzyma cię w miejscu, nie pozwalając iść dalej. A jednak, gdy zaczynasz uwalniać te ciężary, coś się zmienia. Może zaczniesz zauważać, że czujesz się lżejszy, bardziej obecny tu i teraz. Twoje myśli stają się jaśniejsze, a w sercu pojawia się przestrzeń na coś nowego. To nie przypadek. Wszechświat działa w ciszy, prowadząc cię krok po kroku ku temu, czego w danym momencie potrzebujesz. Gdy świadomie decydujesz się zamknąć pewne rozdziały, nie z poczucia goryczy, ale z miłości do siebie, wysyłasz jasny sygnał, że jesteś gotowy na prawdziwą miłość. To akt odwagi, ale też świadectwo twojej wewnętrznej przemiany. Wówczas możesz zauważyć coś niezwykłego. Twoja energia zaczyna przyciągać ludzi, którzy są zgodni z twoją nową, wyższą wibracją. Czasami ten proces, proces zaczyna się od czegoś drobnego, nagłej chęci uporządkowania przestrzeni wokół, pozbycia się rzeczy, które przypominają o przeszłości. Innym razem jest to głębokie uświadomienie, że pewne relacje muszą się zakończyć, ponieważ nie wspierają już one twojego osobistego i duchowego wzrostu. Cokolwiek to jest, miej pewność, że jest to część większego planu.
Nie bój się zostawić za sobą tego, co cię nie wspiera. To właśnie w tej przestrzeni, którą tworzysz, pojawi się ktoś, kto naprawdę jest tobie przeznaczony. Znak trzeci. Powtarzające się spotkania. Wyobraź sobie, że w różnych momentach swojego życia, w kawiarni, na spacerze, w pracy czy podczas podróży, ciągle natrafiasz na tę samą osobę. Na pierwszy rzut oka może się to wydawać zwykłym przypadkiem, zwyczajnym zbiegiem okoliczności, ale czy naprawdę jest to tylko przypadek? Energia, którą emitujemy, przyciąga do nas ludzi, którzy mają odegrać kluczową rolę w naszej podróży. Gdy wszechświat wielokrotnie splata twoje ścieżki z jedną konkretną osobą, wysyła on tym samym jasny sygnał. Ta relacja ma głębsze znaczenie. W tradycjach duchowych mówi się o pojęciu świętych synchroniczności, momentach, które wydają się przypadkowe, ale w rzeczywistości są skutkiem prowadzenia nas przez wyższą energię. To tak, jakby niewidzialna siła subtelnie układała rzeczywistość w taki sposób, abyś miał okazję spotkać kogoś, kto może zmienić twoje życie. Niektórzy mistycy wierzą, że takie powtarzające się spotkania to echo dawnych wcieleń, przypomnienie o relacjach, które miały miejsce w innym czasie i przestrzeni. Jeśli dusze są ze sobą powiązane, wszechświat będzie dążył do ich ponownego zjednoczenia. Często zdarza się, że te spotkania zaczynają nas intrygować. Zaczynamy dostrzegać ich powtarzalność, a w głębi duszy rodzi się uczucie, że coś więcej kryje się za tym zjawiskiem. Czy to możliwe, że ta osoba ma coś ważnego do przekazania? Czy jej obecność w moim życiu jest czymś więcej? To właśnie w tych momentach nasza świadomość się poszerza. Zaczynamy rozumieć, że wszechświat nieustannie z nami rozmawia, kierując nas na ścieżkę relacji, które mają nas wzbogacić, zmienić i prowadzić ku głębszemu zrozumieniu. Czasami jeden pozornie przypadkowy kontakt może doprowadzić do niezwykłej przyjaźni, głębokiej miłości lub duchowego przebudzenia. Takie spotkania są kluczowe na naszej podróży duszy. Przewodnicy duchowi często podkreślają, że pewne dusze są nam przeznaczone, a wszechświat będzie wielokrotnie zbliżał nas do nich, aż w końcu dostrzeżemy ich prawdziwe znaczenie. Dlatego też, jeśli w twoim życiu na okrągło pojawia się pewna osoba, warto, żebyś zwrócił na to uwagę. Może to być początek relacji, która zmieni twoje życie na głębszym, duchowym poziomie. Wszechświat nie działa przypadkowo, lecz z mądrością, której często jeszcze nie rozumiemy.
Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: ufam temu, gdzie prowadzi mnie wszechświat. Dzięki temu dasz mi znać, że jesteś teraz ze mną. A teraz wróćmy do filmu. Znak czwarty. Utrata zainteresowania niewłaściwymi partnerami. Zaczynasz tracić zainteresowanie relacjami, które dawniej przyciągały cię swoją intensywnością lub ekscytacją. Teraz wydają się puste, pozbawione głębi i prawdziwego znaczenia. Musisz wiedzieć, że nie jest to jedynie zwykły przypadek, a znak, że twoja dusza ewoluuje. Wielu ludzi przechodzi przez ten etap, często zdając sobie sprawę, że jest to naturalna konsekwencja duchowego wzrostu. Kiedyś fascynowałeś się relacjami opartymi na fizycznym przyciąganiu, ekscytacji, nowości czy lęku przed samotnością. Jednak kiedy nasza świadomość zaczyna się poszerzać, zmieniają się także nasze potrzeby. To, co kiedyś wydawało się ekscytujące, teraz może wydawać się płytkie i bezcelowe. W filozofii wschodniej mówi się, że każda dusza przechodzi przez cykle uczenia się. Niektóre relacje są lekcjami, pojawiają się, aby pokazać nam, czego potrzebujemy, a czego już nie powinniśmy akceptować. Jeśli zacząłeś dostrzegać, że nie odczuwasz już potrzeby angażowania się w związki, które nie oferują wzrostu, oznacza to, że twoja energia się zmienia. Przestajesz rezonować z tym, co nie jest już zgodne z twoją ścieżką. Prawo przyciągania mówi, że to, czym jesteśmy, przyciąga do nas podobne energie. Kiedy zmienia się twoja wibracja, zaczynasz dostrzegać, że niektóre osoby po prostu przestają do ciebie pasować. Możesz zauważyć, że rozmowy z nimi przestają cię inspirować, a ich sposób bycia wydaje się być zupełnie obcy. Nie jest tak, że coś jest z nimi nie tak. Po prostu ty wzrastasz, a oni być może pozostają w tym samym miejscu. Buddyjskie nauki o przywiązaniu mówią, że wiele naszych relacji opiera się na iluzjach. Pragniemy czegoś, co w rzeczywistości nie przyczyni się do poprawy naszego wewnętrznego dobrostanu. Dopiero gdy zaczynamy odpuszczać to, co nie służy naszej duszy, otwieramy się na to, co jest naprawdę wartościowe. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje serce zamknęło się na kogoś, kto kiedyś wydawał się idealnym partnerem? Być może usłyszałeś wtedy, że jesteś chłodny lub że już wcale się nie starasz. Prawda jest jednak taka, że jest to naturalny proces oczyszczania się z tego, co nie jest już zgodne z twoim prawdziwym ja.
To, że tracisz zainteresowanie niewłaściwymi partnerami, stanowi jedynie dowód na to, że podświadomie wiesz, iż zasługujesz na więcej. Wszechświat przygotowuje cię na spotkanie kogoś, kto będzie rezonował z twoją prawdziwą energią. Jednak zanim to się stanie, musisz najpierw zamknąć drzwi do tego, co już tobie nie służy. Pytanie więc brzmi, czy jesteś gotowy, aby otworzyć się na relację, która nie tylko cię ekscytuje, ale przede wszystkim wzmacnia i wspiera twój rozwój? Znak piąty. Powroty ludzi z przeszłości. Czasami osoby z przeszłości nagle pojawiają się ponownie, zupełnie niespodziewanie, w najmniej oczekiwanym momencie. Może to być dawna znajomość ze szkoły, przyjaźń, która kiedyś była bliska, ale z jakiegoś powodu się rozluźniła, a nawet ktoś, kogo spotkałeś tylko raz, lecz jego obecność zapadła tobie w pamięć. Takie powroty nie są przypadkowe. Duchowe nauki i koncepcje reinkarnacji podkreślają, że nasze dusze wędrują przez wiele wcieleń, nieustannie splatając się ze sobą nawzajem. To, że ktoś ponownie pojawia się w twoim życiu, może oznaczać, że wasza relacja ma jeszcze nierozwiązane wątki lub że oboje jesteście teraz gotowi na głębsze połączenie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czemu akurat ta osoba wraca do twojego świata w tym konkretnym momencie? Mistycy mówią, że wszystko w życiu ma swój boski czas. Spotkania, które wydają się być przypadkowe, są często częścią większego planu. Istnieją historie ludzi, którzy jako młodzi poznali się, ale życie ich rozdzieliło. Dopiero po długim czasie, po przejściu własnych duchowych lekcji, ponownie się spotkali i poczuli, jakby czas między nimi nigdy nie istniał. Wielu nauczycieli duchowych, w tym buddyjscy mnisi, uważa, że nasze dusze mają niewidzialne nici łączące nas z tymi, z którymi mamy przeznaczone relacje. Według tej koncepcji, kiedy energia dwojga ludzi rezonuje na tej samej częstotliwości, wszechświat sprawia, że ich drogi znów się krzyżują. To nie pierwszy raz, gdy się spotykacie. Niektóre wierzenia sugerują, że ludzie, którzy pojawiają się w naszym życiu ponownie, to osoby, z którymi mieliśmy relacje w poprzednich wcieleniach. Ich powrót może oznaczać, że wasza wspólna historia nie dobiegła końca. Być może macie do odegrania jeszcze ważniejszą rolę w swoim życiu. Czy zdarzyło się tobie kiedyś spotkać kogoś po latach i poczuć, że wszystko nagle pasuje, że oboje jesteście teraz gotowi na coś więcej? Znak, że wszechświat przynosi ludzi z powrotem do twojego życia, nie przez przypadek, lecz dlatego, że oboje jesteście na to gotowi. Pytanie więc brzmi, czy dostrzeżesz ten znak i pozwolisz tej znajomości rozkwitnąć?
Znak szósty. Częste zbiegi okoliczności i synchroniczność. Kolejny znak naszej podróży w kierunku istotnych relacji krąży wokół fascynującej koncepcji częstych zbiegów okoliczności. Nie są one jedynie zwykłymi przypadkami, są obładowane celem i znaczeniem, często służąc jako wskaźniki, że wszechświat próbuje się z nami skontaktować. Na przykład możesz ciągle natykać się na ten sam numer, nazwę lub symbol, albo wielokrotnie napotykać odniesienia do określonego miejsca lub osoby. To nie są jedynie przypadkowe zdarzenia, są one w istocie subtelnym sposobem wszechświata na zwrócenie twojej uwagi na coś istotnego w twojej duchowej ścieżce. Być może nieustannie pojawiają się w twoim otoczeniu te same słowa. Może ktoś wypowiada zdanie, które rezonuje z twoimi myślami, albo nagle trafiasz na książkę, która idealnie odpowiada na twoje pytania. To znaki, których nie można ignorować. Zastanów się przez chwilę, czy zdarzyło się tobie kiedyś intensywnie o kimś pomyśleć, a chwilę później dostać od tej osoby wiadomość? A może rozważałeś ważną decyzję i nagle na ulicy dostrzegłeś billboard, który dosłownie mówił do ciebie, dając odpowiedź, której szukałeś? Synchroniczności to nie przypadek, to precyzyjnie ułożone elementy układanki, które prowadzą cię do tego, co jest tobie przeznaczone. Według starożytnych wierzeń wszystko, co istnieje, emituje wibracje i przyciąga podobne energie. Kiedy jesteś w zgodzie ze swoją ścieżką, twoja energia zaczyna rezonować z odpowiednimi wydarzeniami i ludźmi. To tak, jakbyś dostroił się do kosmicznej częstotliwości, w której wszystko układa się w harmonijną całość. Buddyści wierzą, że nasza karma kształtuje te subtelne zbiegi okoliczności, wskazując nam drogę do rozwoju i pełniejszego życia. Przykładem może być również ciągłe natrafianie na odniesienia do określonego miejsca, aby właśnie tam spotkać mającą w twoim życiu znaczenie osobę. Być może od dawna czujesz nieodparte przyciąganie do pewnego miasta, kraju, a może nawet konkretnej kawiarni, nie rozumiejąc, co dokładnie sprawia, że tak się dzieje. A potem, kiedy w końcu tam trafiasz, poznajesz kogoś, kto odmienia twoje życie. Czy to naprawdę przypadek? A może wszechświat od dawna prowadził cię w to miejsce, wysyłając delikatne sygnały? Czasami synchroniczność objawia się poprzez muzykę. Możesz słyszeć wciąż tę samą piosenkę w momentach, kiedy zmagasz się z ważnymi decyzjami. Jej słowa mogą zawierać ukrytą wiadomość, na którą wcześniej nie zwracałeś uwagi. To może być melodia, która łączy cię z określoną osobą, pojawiająca się w momentach, gdy ta osoba intensywnie o tobie myśli.
W wielu kulturach wierzono, że dźwięk jest jednym z języków wszechświata, wibracją, która przechodzi przez przestrzeń i czas, by dostarczyć nam odpowiedzi. Nauczyciele duchowi podkreślają, że synchroniczność jest zgodna z celem i podróżą naszej duszy, oferując nam wskazówki i potwierdzenia dotyczące naszej ścieżki i osób, z którymi łączy nas nasze przeznaczenie. To nie jest coś, co możemy wymusić. Musimy po prostu nauczyć się dostrzegać znaki i zaufać, że Wszechświat prowadzi nas we właściwym kierunku. Kiedy zaczynasz zwracać uwagę na te zbiegi okoliczności, zauważasz, że pojawiają się coraz częściej. To tak, jakbyś otworzył oczy na rzeczywistość, która zawsze tam była, tylko do tej pory jej nie dostrzegałeś. Zbieg okoliczności to nie przypadek, lecz skoordynowany taniec energii, który ma na celu zsynchronizowanie twojej ścieżki z tym, co jest ci przeznaczone. Im bardziej jesteś świadomy, tym częściej zauważasz, że Wszechświat nieustannie do ciebie przemawia. Pytanie brzmi, czy potrafisz go usłyszeć? Znak siódmy. Pojawianie się w snach. Wiadomości z podświadomego umysłu. Znak pojawienia się w snach zachęca nas do eksploracji tajemniczego i często mistycznego świata snów. Sny od wieków były uważane za bramę do głębszego zrozumienia siebie i wszechświata. W starożytnych kulturach przypisywano im ogromne znaczenie. Wierzono, że to sposób, w jaki bogowie lub duchy przodków komunikują się z ludźmi. Ten znak skupia się na zjawisku śnienia o osobie przed faktycznym spotkaniem się z nią w świecie rzeczywistym. Być może sam tego doświadczyłeś. Śniłeś o kimś zupełnie nieznajomym, a potem czasem po tygodniach, a nawet miesiącach ta osoba pojawiła się w twoim życiu. Czy to przypadek? A może coś większego działa za kulisami naszego istnienia? Nauczyciele sugerują, że nasze sny mogą pełnić rolę mostu między światem fizycznym a duchowym. To właśnie we śnie nasza podświadomość może odbierać subtelne wibracje, których nie jesteśmy świadomi na jawie. Może to być sygnał, że pewne wydarzenie lub spotkanie jest już zapisane w energetycznym polu wszechświata, zanim jeszcze stanie się rzeczywistością. Gdy śnimy o kimś, kogo jeszcze nie spotkaliśmy, może to być sposób, w jaki wszechświat komunikuje się z nami za pomocą języka podświadomości. To zaproszenie do uważności, zwrócenia uwagi na intuicję, znaki i subtelne energie, które nas otaczają. Nie bez powodu mówi się, że nasze myśli i emocje wpływają na to, co manifestuje się w naszym życiu. Może właśnie w ten sposób przyciągamy osoby, które odgrywają ważne role w naszej duchowej podróży.
Te sny często niosą symboliczne lub bezpośrednie przesłania o osobach, które mają do odegrania w naszym życiu istotne role. Mogą być traktowane jako przeczucia lub zapowiedzi spotkań, które niosą ze sobą ważne lekcje. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który pozostawił w tobie silne emocje i poczucie, że wydarzyło się coś ważnego? A może obudziłeś się z uczuciem, że sen był bardziej realny niż rzeczywistość? Zgodnie z opowieściami nauczycieli duchowych, istnieje wiele przypadków, w których osoby z żywymi szczegółami relacjonowały sny o kimś, tylko po to, by później spotkać tę osobę w rzeczywistości. To tak, jakby ich dusze zetknęły się w przestrzeni snu, zanim ich ciała spotkały się w świecie fizycznym. Takie doświadczenia często przynoszą uczucie déjà vu, znajomości kogoś, kogo teoretycznie nie powinno się znać. Na przykład ktoś może śnić o nieznajomym o wyjątkowej osobowości, odczuwając we śnie głębokie połączenie. Później, gdy spotyka tę osobę na jawie, pojawia się natychmiastowe rozpoznanie i niewątpliwe porozumienie, jakby ten sen był przygotowaniem lub preludium przed rzeczywistym spotkaniem. Takie historie nie należą do rzadkości. Wiele osób doświadczyło czegoś podobnego, choć nie zawsze potrafią to racjonalnie wyjaśnić. Pojawianie się w snach można interpretować jako sposób, w jaki wszechświat harmonizuje naszą duszę z inną, przygotowując nas na spotkanie i rolę, jaką ta osoba odegra w naszym życiu. W różnych tradycjach duchowych mówi się, że dusze komunikują się ze sobą poza fizycznym wymiarem, w snach, w medytacji, w chwilach głębokiej intuicji. Sny te mogą być drogowskazami, które pomagają nam dostrzec, dokąd prowadzi nas nasza ścieżka. Sny mogą oferować także wgląd w naturę relacji, bądź też nauki i wzrost, które wynikają z tego spotkania. Czasami są to spotkania karmiczne, dusze, które znają się z poprzednich wcieleń, ponownie się odnajdują, aby dokończyć pewne lekcje lub stworzyć razem coś ważnego. Może to być relacja miłosna, przyjaźń, a nawet mentorstwo. Każda relacja, która pojawia się w naszym życiu, ma swoje głębsze znaczenie. Przewodnicy duchowi podkreślają, iż warto jest zacząć zwracać większą uwagę na swoje sny. Być może to właśnie tam znajdują się odpowiedzi na pytania, które nurtują cię na jawie. Podsumowując, gdy spojrzymy na ten temat z większą uważnością, dostrzeżemy, że wszystkie omówione znaki nie są dziełem przypadku. Stanowią one fragment większej duchowej układanki, której elementy stopniowo układają się w spójną całość. Świadome dostrzeganie tych sygnałów w codziennym życiu może pomóc nam lepiej zrozumieć nasze relacje, zarówno z innymi, jak i z samym sobą. Może to także otworzyć przed nami nowe możliwości, które wcześniej pozostawały niewidoczne. Drogi widzu, jeżeli na własnej skórze doświadczyłeś któregoś z tych sygnałów, z wielką chęcią poznam twoją historię. Mogę się również założyć, że nie tylko ja, ale również inni są ciekawi twoich doświadczeń. Podziel się więc nimi w komentarzu na dole, pod tym filmem. A jeśli chcesz pójść jeszcze głębiej i nauczyć się, jak świadomie kształtować swoją rzeczywistość, kliknij w miniaturę, która pojawiła się właśnie na środku ekranu. W tym materiale doktor Joe Dispenza ujawnia, w jaki sposób możesz przeprogramować swój umysł, aby przyciągać do swojego życia to, czego naprawdę pragniesz. To jedno z najważniejszych nagrań na tym kanale. Kliknij w nie i pamiętaj, wszystko zaczyna się od twoich myśli.